Instytut Studiów Podyplomowych Andrago Centrum, należący do Konsorcjum Naukowo-Edukacyjnego, zainaugurował nowy rok akademicki 2019/2020. Uroczysta gala odbyła się 28 września w Targach Kielce.
To już piąta z kolei inauguracja Instytutu Studiów Podyplomowych Andrago Centrum. To było bardzo owocnych 5 lat, w trakcie których studia ukończyło ponad 3,5 tysiąca absolwentów na ponad 50 kierunkach studiów. Studia nasze organizujemy i realizujemy przy współpracy z Wyższą Szkołą Humanistyczno-Ekonomiczną w Brzegu. Oferta nasza to studia pedagogiczne, psychologiczne, ekonomiczne, z zakresu zarządzania, kultury fizycznej. Mamy w swojej ofercie także studia dualne oraz studia MBA.
Ogromną wagę przywiązujemy do wymiaru praktycznego umiejętności naszych studentów. Stawiamy na pracę laboratoryjną, na realizację ogromnej ilości praktyk i tego, aby rzeczywiście po pierwsze wiedza teoretyczna, o którą dbamy, była szeroka, głęboka, ale aby mogła mieć potwierdzenie w działalności praktycznej.
Witam naszych studentów i życzę wielu sukcesów w nadchodzącym roku akademickim. Uwzględniając potrzeby rynku oraz wymagania ministerialne, nasza oferta studiów podyplomowych co roku powiększa się o nowe, specjalistyczne i innowacyjne kierunki. Jesteśmy dumni, iż nasi studenci ponownie wybierają nasz Instytut Studiów Podyplomowych i po raz kolejny stają się naszymi studentami.
Rozpoczynamy kolejny dobry rok. Zapewniam, iż z naszej strony dołożymy wszelkich starań, aby nasi studenci w przyjaznej atmosferze, pod okiem wykwalifikowanej kadry mogli podnosić swoje wykształcenie na jak najwyższym poziomie.
Wielkie idee kierujące społeczeństwem mają swoje przełożenia na idee edukacyjne. W ideach edukacyjnych jest odbicie tego, co jest dla społeczeństwa ważne, jakich chce mieć ludzi, do czego dąży, co sobie ceni, czego też chce uniknąć.
W wydarzeniu uczestniczyli goście z zagranicy, przedstawiciele uczelni, z którymi współpracuje Konsorcjum Naukowo-Edukacyjne. Do Kielc przyjechały m.in. Natalia Łazarenko, rektor Winnickiego Uniwersytetu Pedagogicznego imienia Michaiła Kociubińskiego oraz Tracy Hendrickson, dyrektor American International Online Academy.
Współpraca ze Stanami Zjednoczonymi polega na tym, że będziemy inicjować współpracę szkoły polskiej ze szkołą ze Stanów Zjednoczonych. Współpraca ta będzie polegała na podwójnym dyplomie. Uczniowie naszych szkół, szkół podstawowych, szkół średnich będą mogli otrzymać dyplom ukończenia szkoły podstawowej bądź szkoły średniej ze szkoły ze Stanów Zjednoczonych, która ukończenie szkoły średniej będzie uprawniało naszych uczniów do możliwości podjęcia studiów na uniwersytetach, we wszystkich uniwersytetach stanowych. Także jest to olbrzymia również inwestycja i wyzwanie i miejmy nadzieję, że uczniowie z całej Polski będą korzystać z tej właśnie formy kształcenia i podwójnego dyplomu.
Rektorzy Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej w Brzegu oraz Winnickiego Uniwersytetu Pedagogicznego parafowali w Kielcach porozumienie o współpracy. Wcześniej podobny dokument podpisało Konsorcjum Naukowo-Edukacyjne w Kielcach.
Za pośrednictwem współpracy właśnie z Uniwersytetem Pedagogicznym z Winnicy planujemy otworzyć pierwszy w Polsce uniwersytet zagraniczny. Polska była do tej pory taką białą plamą na mapie Europy, gdzie nie widniał żaden zagraniczny uniwersytet. My w tej chwili złożyliśmy wnioski do ministerstwa, czekamy na opinię ministra spraw zagranicznych i wydanie decyzji przez ministra szkolnictwa wyższego w tej kwestii. Więc miejmy nadzieję, że w przyszłym roku powstanie pierwszy w Polsce zagraniczny uniwersytet i to właśnie we współpracy z naszym partnerskim miastem Winnicą.
Inauguracji nowego roku akademickiego w Instytucie Studiów Podyplomowych Andrago Centrum towarzyszyła certyfikowana konferencja metodyczna Nowoczesne formy przekazu wiedzy uczniom ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi.
Największe grono naszych studentów stanowią nauczyciele i to właśnie z myślą o nich jest zorganizowana dzisiejsza konferencja.
O multimedialnym wsparciu edukacji rozmawiało w Kielcach ponad 600 pedagogów i terapeutów.
Konferencja nasza jest wydarzeniem cyklicznym, jest organizowana przy każdej inauguracji, natomiast ta jest pierwsza, która ma wymiar międzynarodowy. Prelegentami naszymi są osoby z Ukrainy oraz Stanów Zjednoczonych. Są to przedstawiciele uczelni, z którymi aktualnie współpracujemy.
I'm going to begin speaking.
Jak przezwyciężać bariery edukacyjne dzięki nauczaniu online, mówiła Tracy Hendrickson ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast Alona Korol z Ukrainy swoją prelekcję poświęciła tematyce związanej z potrzebami dzieci z zaburzeniami mowy i języka.
Tylko kiedy wypracujecie sobie wy sposób komunikacji z tym dzieckiem i spróbujecie się włączyć dzięki swojej relacji z nim w grupę rówieśniczą, dopiero wtedy możecie zacząć przekazywanie wiedzy.
Kolejne wykłady dotyczyły pracy z uczniem o specjalnych potrzebach edukacyjnych oraz wykorzystania nowoczesnych technologii w ich nauczaniu.
Należy tutaj pamiętać, że są to dzieci i z deficytami, i z zaburzeniami, ale nie tylko, bo dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych są to również dzieci zdolne.
Dlatego chcąc połączyć, jakby znaleźć tą wspólną płaszczyznę do pracy, oczywiście mówię tutaj o szkole ogólnodostępnej, chcąc połączyć jakby pracę z dziećmi o specjalnych potrzebach edukacyjnych, z dziećmi zdolnymi, korzystamy z nowoczesnych technologii.
Podczas uroczystej gali wręczono także statuetki Wirtuoza Biznesu 2019. Wyróżnienie przyznawane jest przez Konsorcjum Naukowo-Edukacyjne od 2015 roku.
Wirtuozi Biznesu to nagroda, która ma uhonorować partnerów, z którymi współpracujemy, którzy przyczyniają się do rozwoju konsorcjum, do rozwoju edukacji w regionie i w całej Polsce.
Tegoroczni laureaci to Teatr imienia Stefana Żeromskiego, Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach i przedsiębiorstwo Biznes Horizon. Nagrodę specjalną przyznano Echu Dnia.
Dzięki temu, że możemy mieć takich wspaniałych partnerów jak Uniwersytet Jana Kochanowskiego, Teatr Stefana Żeromskiego bądź Echo Dnia, jest nam niezmiernie miło, że te organizacje, te instytucje nas wspierają.
Po raz pierwszy w tym roku przyznano wyróżnienie w kategorii Organizacja Społeczna, które otrzymał Kielecki Klub Karate Kyokushin Coronea.